Czy można powiedzieć, że jesteś z Blanką przyjaciółką, koleżanką? Bo kiedyś rozmawiałem na twój temat z nią i ona powiedziała, że zawsze możesz do niej zadzwonić, jak będziesz miała problem, to możesz do niej przyjechać na wino. I czy ty to odczuwasz, że ona jest takim twoim dobrym aniołem, tak filozoficznie mówiąc?
Tak, pewnie myślę, że w ogóle podczas powstawania tego filmu też się musiałyśmy, tak jak z Michele, poznać z różnych stron i sobie zaufać przede wszystkim, tak? Bo ja zostałam puszczona na bardzo głęboką wodę, więc musiałam się czuć zaopiekowana i myślę, że Blanka dostarczyła mi tego wszystkiego.
Mhm.
Jak najbardziej, w chwilach trwogi,
Mhm.
jeżeli takowe by się pojawiły, myślę, że jest osobą, do której mogę wykonać ten telefon.
Jesteś zadowolona z filmu? Ostatnie pytanie. Widziałaś już go?
Wiesz co, myślę, że to już pozostawię widzom, bo ja nigdy nie będę w stanie ocenić tego obiektywnie.
Mhm.
Zawsze gdzieś tam zobaczę, a tu mogłam zrobić coś lepiej, tutaj przegrałam na przykład coś, więc to myślę, że już niech oceniają widzowie.
No to zapraszamy do kin.
Zapraszamy do kin.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dzięki.